No dzień dobry. <laughs> Kurde, ja powiem teraz mi jak siedmioletnie dziecko, ale mam trochę więcej, uznajmy. Znaczy no bo w sumie to mamy chellange od widza na Half Cashu. Ja, nie no, ja tej bohaterki nie mam odblokowanej. Ogólnie to myślę, że będzie ciężko. pięćdziesiąt... Dobra, to będzie <laughs> na pewno będzie ciężko. Dobra, ale próbujemy. Mam moda na szybsze... Żeby szybciej czas minął, to może nie będzie taki długi odcinek. Ostatni zrobił ogromną ilość wyświetleń, więc no. Nie ma. A chwilę. Leto i Sabe. Możliwe chyba. Na przykład, y, nie wiem, kurde, tylko teraz, nie wiem, dobra, zrobię go pod to, nie wyzywajcie mnie. Mało gram. Kurde. Może... Już coś zrobiłem źle. Na bank. Tylko co? Farmy nie postawię, nie dam się nabrać. Powersy są, ale no. O jest. Y, to będzie na pewno trudny chellange. Róbcie też swoje challenge, tylko byleby łatwe. Bo ja nie chcę być na jakiegoś, no, debila, co nie umie grać w jakieś małpki. Oczywiście mówiąc, mając na myśli jakieś małpki, chodziło mi o takie, no, że bardzo zaawansowane granie. Nie obrażałem tutaj, mam w nią sześćdziesiąt godzin tylko, więc no, mam prawo się pomylić. Idzie dobrze. O dziwo. Niemożliwe. A i to ja jednak mogę zarabiać. Ja myślę, że ja nie mogę zarabiać. A dobra, bo to był half cash, a nie, że...
Okej. Mhm. Dobra. Teraz pewnie mm, ten odcinek będzie gorszy niż normalnie, bez głosu. Znaczy też nie mówię, że będą się pojawiały co chwilę z głosem, nie? Nie wiem, jak mi się nie będzie chciało, albo nie wiem. Ja też nie wiem, nie nagrywam, żeby no być bogatym. Kurde, nie umiem mówić, ja mam taki stresik. To tak jakbyście, nie wiem, gadali pierwszy raz z dziewczyną, znaczy no, taką no, widzielibyście ją kilka razy, przegrywacie teraz. No, dobra, Moabik sobie przychodzi. Mm. Oj, trudno będzie. To kamo. Dobra, kupię to Monkey Pirates, bo ono sobie ładnie radziło, nie? Ale co jeszcze? No jak ja niby mam ponad tysiąc y, tego dolarków zbierać, żeby to kamo widzieć? Bo on tylko ściąga. Aha, dobra, chyba że... A, co się stało? Nie no, ja jestem idiotą. Chwila, bo może tego... To postawię tu, żeby to ściągnęło to kamo. I dopiero tutaj ten statek. Może to być jakiś plan. Dobra, moa... Czerwony blon. Dobra. Ja też nie wiem, czy ja mam mało mówić, dużo, czy wam to przeszkadza, czy nie. Piszcie w komentarzach, proszę. Kurde, pewno mnie jeszcze będzie za cicho słychać, nie? Bo audio sobie nie ogarnę. Pewno na fotelu moim. Ej, to... To czemu ja myślę, że to jest tego? E, nie half cash, tylko... Ten co... Deflacja, o. W ogóle jak tak y, to głębiej przemyślałem, widzów nie ma blonów, nie? I tak się zastanawiam, czy ktoś mi zrobi chellange, czy nie. Czy nie, czy będę musiał kolegów się pytać, czy mi zrobią. <laughs> Ile, bo ja miałem na to zbierać. Chwilę. Nie no, no, Moaba, znaczy B F B, no bo to jest do B F B gra. Aha, dobra, to nie będzie bić.
Ja mam kurde takiego stresa przed nagrywaniem z głosem. Ale pewno teraz cały odcinek będę o tym mówić. Chwila, przyspieszmy sobie trochę jeszcze. Oj, tylko ja coś czuję, że to był błąd? James Bond? Agent zero zero siedem. Nie no, na razie to jakoś idzie, tylko ten reaktor by się przydało. Żeby ten mąkę sub coś bił. Dobra, nie ma co marnować skille. Dobra, nie ma co. O kurde, no. Dobra, użyję tego skilla. Będzie coś bić. Dobra, no bije. Sobie ładnie obije tam. Nie wiem, może Saba postawimy drugiego, tylko on będzie, wiecie, potem dołu. Właśnie jeszcze po środek chyba był dobry, nie wiem. A, to już? Ej, to to był łatwy chellange. Okej. Mm. E, dobra, dam lajka. Tak jakby... Myślę, że to będzie dłuższy odcinek. Defibrylator. E, bardzo e, dziękuję za chellange. Wow, widzę, że typo ma większy level ode mnie i ma lepsze o wiele tego. No. Ja bez modów chyba sto pięćdziesiąta runda, bo później mi się już nie chciało, bo za długo rundy trwały. No więc dziękuję za ten odcineczek. Wrzucę go. Zobaczymy, co na to powiecie i do widzenia. Bye.